Cześć, witajcie na kanale
Żółwie Książkowe. Mam na imię Sławek.
A ja Mikołaj i przychodzimy dzisiaj do Was z bookhaulem i pokażę Wam, jakie książki kupiliśmy w ostatnich miesiącach.
Okej, w sumie nie wiem, z ilu miesięcy jest ten book haul, jakoś z dwóch, może trochę ponad.
Jakoś tak.
Ale mm, tak jak już pewnie słyszeliście w poprzednim book haulu, planowaliśmy detoks książkowy. Głównie miał dotyczyć Mikołaja, ponieważ to on kupuje jak szalony. Wtedy mieliśmy nie kupować żadnych książek, w sumie nie wyszło, ale czy jest z, z tym nam jakoś źle? Nie wydaje mi się.
O, mi też jakoś nie przeszkadza.
Mam wrażenie, że po prostu to nie było dla nas. Jeszcze, jeszcze jesteśmy na takim etapie, że zaopatrujemy się w dużo książek, lubimy sobie reorganizować biblioteczkę.
A też uzupełnić w, jakby naszą biblioteczkę w niektóre tytuły, których nie mieliśmy.
Może w końcu dojdziemy do takiego etapu, że to nam się znudzi i wtedy zaczniemy trochę rozsądniej podchodzić do tematu. No to teraz warto ogłosić, ile tak naprawdę jest tych książek.
Mamy około dziewięćdziesiąt książek, dlatego zdecydowaliśmy się zrobić dwie części bookhaulu. Teraz pokażemy około połowę książek, a druga część pojawi się już niedługo.
No tak myślę, że na pewno ponad tydzień, ale spokojnie, warto czekać. No to chyba bez zbędnego przedłużania przechodzimy do pokazywania tytułów.
Tak, nie będziemy też mówić właśnie o opisach tych książek, ani o fabule, ponieważ też nie przygotowywaliśmy się z tego, jest ich tyle, że nie starczyłoby nam nawet czasu.
Mhm. Właśnie, w book haulu chyba to nie jest najważniejsze. To co, może zacznij.
Ostatnio nakręciłem się na pewną serię, którą właśnie teraz sobie kompletuję. Czasami kupię jeden tom, czasami kupię dwa, ponieważ jest ona bardzo trudno dostępna i staram się jednak nie przepłacić za nią aż tak dużo. I mówię tutaj o serii Gone Michaela Granta. Ostatnio zobaczyłem tę serię u Marka i Karoliny na kanale Przeczytawszy. No oni tak ją zachwalali, tak im się bardzo podobała, więc no zrobili mi mega ochotę, żeby ją przeczytać i poznać. Dlatego postanowiłem, że ją kupię. I udało mi się na razie zdobyć drugi jeszcze, czyli faza druga oraz trzeci tom. Łącznie jest ich sześć, więc no jeszcze została mi połowa. Gdyby ktoś chciał sprzedać te książki, na przykład na O L X albo Vinted wystawić, ja bym kupił chętnie w takiej w miarę rozsądnej cenie, bo wiem, że one czasami mają naprawdę kosmiczne ceny, więc gdyby ktoś był chętny, to napiszcie w komentarzach, na maila, na Instagramie, to chętnie będę, zainteres- będę zainteresowany po prostu.
Trochę się ich naszukałeś. Ja tak szczerze, kiedy usłyszałem o tych tytułach, nie wiem, nie kusiły mnie specjalnie, ale powiem wam, że coraz bardziej zaczynają. Jak Mikołaj dostał te książki, trochę je sobie pooglądałem i tak no rzeczywiście czuję ten klimat. To jest jedna z tych fabuł, które zawsze zachęcają, wiecie, dorośli znikają, w mieście rządzą nastolatki.
To samo miałem przed chwilą powie- teraz powiedzieć.
Uważam, że to zawsze jest coś ciekawego. Zresztą znamy to z wielu seriali, takich jak na przykład Society albo Between.
No seriale są właśnie fajne, kuszące i książki tak samo.
Zazwyczaj to nie jest jakiś najwyższy poziom, ale to chyba nie o to w tym chodzi.
Ale mam plany kontynuować właśnie tą serię, chcę się zbierać ją i później przeczytam.
Teraz pokażę moje zakupy. O dziwo ostatnio, tak zawsze wiecie, zrzucam całą winę na Mikołaja, że to on tyle kupuje. Powiem wam, że po trochu się wkręcam w kupowanie książek już. Oczywiście dalej Kontynuuję mój pakiet Legimi, chętnie czytam e-booki, ale jednak czasem któreś, jakieś wydanie mnie podkusi, albo po prostu jakaś seria, której na przykład nie mam w e-booku. Na przykład kupiłem sobie mm, Koralinę Neila Gaimana. Ogólnie zaraz pokażę wam kolejne jakby wyda- nie wydanie, kolejne to...
Książki tego autora.
Tak, kolejne książki tego autora, dziękuję. To akurat jest Koralina, ona jest cieniutka. No to jest też książka, którą Helenka bardzo by chciała ją przeczytać. Ona oglądała akurat tą animację, a co do książki...
Ale nie jesteśmy przekonani też, czy by mogła już.
Właśnie, możecie napisać. Hela ma jedenaście lat. Jeśli uważacie, że ta książka byłaby dla niej to odpowiednia, to możecie dać znać. Jeśli nie, to tak samo możecie ostrzec. Mam jeszcze Ocean na końcu drogi. No jest to książka chyba, po którą sięgnąłbym jako pierwszą od tego autora, ponieważ jest tak samo cienka, może nie tak jak Koralina, ale jednak tam ta historia trochę mniej mnie interesuje. Zobaczyłbym. Gwiezdny Pył. Akurat oglądałem film Gwiezdny Pył, zresztą chyba nawet z dwa razy. Bardzo mi się podobał. Troszkę żałuję, ponieważ chciałbym tę historię poznać w oryginale, ale myślę, że po jakimś czasie, w sumie film oglądałem dawno, może właśnie wrócę do oryginalnej historii.
A ja właśnie nie widziałem filmu, więc y, chyba Gwiezdny Pył jest u mnie na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o książki tego autora.
O, myślę, że warto, bo jeśli chociaż książka jest podobna choćby do filmu, to naprawdę historia jest super. Teraz mam wrażenie, że ta książka, podobnie jak Ocean na końcu drogi, jest chyba jedną z bardziej znanych Neila Gaimana, czyli Mitologia nordycka. Przynajmniej gdzieś na BookTubie, na Bookstagramie bardzo dużo słyszy o tej książce. Mnie, powiem szczerze, ona niespecjalnie kusi, ale to jest tak, że po prostu chciałem się zaopatrzyć w kilka tych wydań z właśnie z wydawnictwa M A G. Wiem, że one niektóre są trudno dostępne, niektóre są jeszcze dostępne normalnie, ale po prostu pomyślałem, że sobie kilka z nich uzbieram. Ogólnie bardzo mi się podobają takie nieoczywiste projekty okładek, twarde oprawy.
No są bardzo ładne.
I teraz mam książkę, od której chyba bym nie zaczął, bo jest z tych moich najgrubsza. Mówię tu o Nigdzie bądź, chociaż uważam, że ta historia zapowiada się najciekawiej, ym, kusi mnie najbardziej, więc jeśli jej nie znacie, bo książka mi się wydaje, że jeśli chodzi o Neila Gaimana nie jest aż tak znana, to możecie się zapoznać z tą fabułą.
No i ja tutaj jeszcze wam pokażę Wiedźmina Andrzeja Sapkowskiego. To są, to jest zbiór opowiadań, ale podobno od niego trzeba zacząć całą przygodę z tą serią. No i właśnie postanowiłem, że może nadrobię tą już kultową y, sagę. Y, no, nie wiem, czy mi się ona spodoba, nie wiem, czy to będzie coś dla mnie, ale na pewno spróbuję. Mam tutaj jeszcze A Curse So Dark and Lonely, Brigid Kemmerer. Y, ja w ogóle myślałem, że ta książka jest po angielsku kiedyś. Ten tytuł zapowiada się tak właśnie, no jest po angielsku, nie jest przetłumaczony i myślałem, że ona po prostu nie ma jej w języku polskim.
Hmm. Tak, dziwnie, żeby nie przetłumaczyli.
No, szczególnie, że taki dosyć długi. Brigid Kemmerer napisała też książkę Listy do utraconej oraz Więcej niż słowa, czyli to są książki takie obyczajowe, młodzieżowe, więc tutaj zmieniła gatunek. Ciekawe, jak to wyszło.
Mhm, fajnie.
Tamtych nie, tamtych nie czytałem, więc ciężko będzie mi porównać.
Ale chyba zacząłbym raczej od jej młodzieżowszych wydań.
Ja tak samo. Mam tutaj jeszcze do pokazania Marzyciela Laini Taylor.
O tej książce w ogóle chyba, to jest jedna z tych książek, o której najmniej wiem. Ciężko mi było w ogóle fabułę tutaj przytoczyć, o czym jest ta książka.
Ja tak samo nie mam pojęcia, o czym jest.
Ja też, ale słyszałam o niej na niektórych kanałach. Czasami sobie o sobie ją chwalą, czasami mniej. Pomyślałam, że przeczytam też, dlatego że wydaje mi się, że to jest dylogia, więc fajnie, że jak się przeczyta ten tom i kolejny, to no skończy całą serię.
Mm.
Ja lubię właśnie to.
Ale, ale nie wiesz, czy druga jest już wydana w Polsce.
Jest normalnie do kupienia. Ja postanowiłem, że kupię pierw pierwszą, żeby przeczytać i czy mi się, jak mi się spodoba, to zaopatrzę się w drugi tom. Tutaj pokażę wam jeszcze Tkając świt Elizabeth Lim. No ta książka mnie ostatnimi czasy bardzo kusiła, teraz już trochę mniej muszę przyznać, kiedy jest już trochę po premierze, to już trochę sobie czytało, więc nie, też nie zbiera jakichś rewelacyjnych opinii niestety, więc nie...
Ja słyszałem, że często ludziom się bardziej podoba do połowy niż tak od połowy, ale ogólnie jest to jedna z niedawniejszych premier od We Media, podobno historia inspirowana lekko Mulan.
Właśnie. Tak, dlatego ja chętnie ją przeczytam, ale nie wiem kiedy. I teraz książka, która najbardziej mnie kusi, czyli Siostra Gwiazd, Mary Wolfe.
Mhm.
No ja o tej książce też niewiele słyszałem jakichś różnych opinii, czy ludzie sobie ją chwalą, natomiast po opisie bardzo mnie ona ciekawi, też mi się bardzo podoba wydanie, tutaj jakieś takie mamy właśnie magiczne runy, można powiedzieć, takie znaki, nie wiem, czy to będzie widać teraz.
Ja tak samo. Mm. Na białej książce nie wiadomo, ale...
No, może nie być, ale generalnie jest bardzo ładnie wydana. I historia naprawdę mnie ciekawi i tą książkę myślę, że niedługo y, możecie usłyszeć na kanale, jak już będę ją czytał, <laughs> ponieważ długo, długo za mną chodzi, co, co jakiś czas powraca właśnie do tego, y, ta myśl, że może bym o ją zaczął.
Mm. Ja tak samo dowiedziałem się o niej jakoś mimochodem, nie wiem czy na... chyba na Instagramie gdzieś mi ją zareklamowało.
Mhm. Czy ty właśnie o niej powiedziałeś?
Tak, i powiem wam, że y, pamiętam, opowiedziałem ci fabułę i ty uznałeś, że... Mm, i oczywiście co kilka dni temu przyszła do nas w paczce od Miko- tak, Mikołaj zamówił.
Tak.
Y, także odkąd leżała u ciebie na regale też regularnie powraca do mnie myślami i krzyczy y, z półki. No to w takim razie ja pokażę jeszcze Buntowniczkę z pustyni. No tak samo warto wspomnieć, że to jest twój zakup, po prostu będę część książek prezentował, ale jeśli jakaś książka będzie typowo kupiona przeze mnie, to będę o tym wspominał. A nie będę wspominał, które ty kupiłeś, bo byłoby tego za dużo. Także mamy tutaj Alwyn Hamilton i Buntowniczkę z pustyni. Wiem, że to jest początek serii, to chyba jest więcej nawet chyba niż trzy części.
Chyba tak, ewentualnie są trzy główne i takie do, dodatkowe jakieś nowelki.
Ale wiem, że tych książek jest sporo. Powiedziałbym, że ani trochę mnie nie kuszą.
To ja też miałem taki zamiar, jak kupowałem książki, taki zamysł, że właśnie kupię sobie pierwsze tomy różnych serii, żeby trochę potestować je i nie będę kupował od razu całych y, serii, wszystkich tomów.
Mhm. Ale finalnie tak naprawdę serii masz rozpoczętych chyba nawet mniej ode mnie.
No mniej, ale to teraz mogę, muszę, mogę nadrobić.
<laughs> Kolejny tytuł to Przebudzenie, Colleen Hook. Generalnie ta autorka często mi się myli z Colleen Hoover od tych różnych kryminałów.
Ja też kiedyś myślałem na początku, że to jest jej książka Colleen Hoover.
Mm. A ta wiem, że jest to fantastyka, która nawiązuje do mitologii egipskiej, tak jak ogólnie do bogów, do...
To jest urban fantasy.
Mm, urban fantasy.
Mhm.
Powiedziałbym, że nie wiem, co takiego w niej jest, ale dosyć mnie kusi, zwłaszcza właśnie ci egipscy bogowie. To akurat, no, to jest może być coś fajnego, wiadomo, a zwłaszcza duży plus, że nie dzieje się w tamtych krajach, tylko ma nawiązania, a chyba dzieje się w Nowym Jorku.
Też, też mi się wydaje. Mhm. Chyba tak.
Teraz mamy początek bardzo znanej serii Sary J. Maas, czyli Dwór Cierni i Róż. O tej serii słyszałem, że te części są nierówne. Podobno jedne dwory są sporo lepsze od drugich.
Mhm.
No, trochę szkoda, bo jednak kiedy serie są nierówne, to wiadomo, źle jest trafić na te gorsze książki.
Ale to też nie jest jeszcze zakończona seria. Wiem, że w tym roku chyba ma być piąty tom czy czwarty, nie jestem pewien.
Mhm. Ja niedawno miałem jakiś taki mega boom, że po prostu już byłem tak bliski sięgnięcia właśnie po pierwszą część. Jakoś troszkę mi przeszło, chyba jednak teraz y, bliżej mi do Siostry Gwiazd.
Teraz pokażemy wam książki, które dostaliśmy od wydawnictwa Powergraph. I też mamy dla was jakby małą niespodziankę, można powiedzieć, albo fajną informację dotyczącą tych książek.
W sumie nie niespodziankę, ponieważ o tym już mówiliśmy na kanale.
Ale może ktoś jeszcze nie widział tamtego odcinka.
Właśnie, może dopiero tutaj dotarliście, także witamy i informujemy, że do końca czerwca aktywny jest kod, na wszyst-, kod zniżkowy na wszystkie tomy Feliksa, Neta i Niki, który daje Wam zniżkę dwadzieścia pięć procent również na e-booki. Wszystkie informacje, jak z niego skorzystać, dostaniecie w opisie. Tak?
Tak, i mamy tutaj też pierwszy tom właśnie, Felix Net, Nika i oraz Gang Niewidzialnych Ludzi. Mamy tutaj drugi, czyli e, teoretycznie możliwa katastrofa.
Dostaliśmy też trzeci tom, czyli Felix Net, Nika oraz Pałac Snów. I dostaliśmy też, to dziwo, bo siódmy, czyli ym, Felix, Net i Nika, jak zawsze, oraz trzecia kuzynka. Wiemy, że te książki niekoniecznie trzeba czytać po kolei, nie trzeba jakby czytać, wiadomo.
Tak, one nie są połączone aż tak fabularnie ze sobą.
I no, na dowód, na dowód tego skorzystałem, bo zacząłem czytać od piętnastego tomu. My właśnie czytamy w tym miesiącu tom piętnasty, czyli Felix, Net, Nika oraz Koniec Świata, jaki znamy. Także jeśli byście chcieli właśnie sobie uzupełnić biblioteczkę o te tomy, albo po prostu czytać w tym miesiącu razem z nami, to wiecie, jak zdobyć te książki taniej.
Tak, mamy też jeszcze inne książki z tego wydawnictwa, od tego autora.
Mhm. Czyli y, mamy, mamy także Kuba i Amelia oraz, zobaczcie, Amelia i Kuba. To jest po prostu taki czad. To jest y, książka dla dzieci, kryminalna, nazywa się Godzina Duchów, ale jest opowiadana z perspektywy dwóch bohaterów i żeby przejść do drugiej perspektywy, po prostu obraca się książkę i wtedy mamy historię, jakby poznajemy tę historię na nowo.
Który jest takim pomysłem wydana, tak fajnie to wygląda.
W ogóle tak co do wydań, te książki naprawdę są wydane rewelacyjnie. Pokażemy też może w Feliksie, jakie są wklejki, bo po prostu to jest mega czad, że wklejki mają jakby rysunki, które dotyczą fabuły książki. Mamy właśnie takie różne rzeczy, które są wspominane w książce, przedstawione.
Tak, to jest bardzo fajne i fajnie można sobie właśnie zwizualizować te przedmioty, różne takie I jeszcze jedną książkę mamy.
A właśnie, mamy tak samo Rafała Kosika, Różaniec. To akurat jest książka z innej grupy wiekowej niż te dotychczas pokazywane, ponieważ jest to książka dla dorosłych w klimatach science fiction. Powiem szczerze, że na razie nie kusi mnie zbytnio. Powiedziałbym, że chyba bliżej mi na razie do Felixa, Neta i Niki.
Ja też, bardzo fajna jest ta seria, tak się wkręciłem w miarę w nią.
No właśnie, bo ty też czytałeś już pierwszy tom.
Tak, pierwszy tom czytałem i teraz czytamy razem ten piętnasty.
Ja zacząłem od piętnastego, powiem wam, że na razie bawię się rewelacyjnie. Także kto wie, może nadrobię te wcześniejsze, może akurat nie będę wracała do takich bardzo młodych lat tych bohaterów, tylko sięgnę na przykład taki pośrodkowy, siódmy tom, zobaczymy.
Mhm. Mam tutaj jeszcze książkę, która jakoś niedawno mi podkusiła i to w miarę tak spontaniczny był zakup, czyli Front Burzowy Jima Butchera. Jest to tom pierwszy, wiem, że tej serii jakby jest bardzo dużo części, więc no nie wiem, czy uda mi się kiedyś wszystkie przeczytać, ale ten pierwszy chciałbym spróbować. Jest to takie, można powiedzieć, urban fantasy, ponieważ główny bohater jest jakby detektywem w takim normalnym naszym świecie, ale rozwiązuje takie magiczne sprawy, ponieważ nie wiem, czy on też ma jakieś zdolności magiczne, ale generalnie fabuła mnie bardzo podkusiła.
Mhm.
Jest to, słyszałem, słyszałem, że jest taka czysta rozgrywka, taka, że dobrze się tą książkę czyta, więc postanowiłem, że kupię, przeczytam i zobaczę.
Czyli, czyli taki zagraniczny złodziej dusz.
Coś w tym jest, tak. I jeszcze mam tutaj Lailę od Colleen Hoover. Słyszałem o tej książce w miarę dobre opinie. Ja też czytałem od tej autorki Coraz większy mrok, który bardzo mi się podobał, więc postanowiłem, że zakupię i też przeczytam. I myślę, że to się może już niedługo stać, ponieważ kusi mnie.
Mhm. Tak samo słyszałem dobre opinie o Laili, a jak wcześniej powiedziałem, że Colleen Hoover kojarzy mi się z Colleen Hack, to teraz sprostowuję. Colleen Hoover nie pisze kryminałów, bardziej thrillery, wiem, że też ma parę romansów.
Nawet chyba więcej tych romansów.
Teraz książka, którą dostaliśmy od wydawnictwa Filia, czyli Zło kryje się w mroku Charlie'ego Donlea. Ja jeszcze nie miałem przyjemności czytać, ty już tak?
Tak, ja już czytałem.
Ogólnie jest nam bardzo miło, dziękujemy za egzemplarz. Czytaliśmy od Charlie'ego Donlea Dom Samobójców, to już przeczytaliśmy razem. No, bardzo nam się podobał.
Ta jest tak samo fajna, mogę wam polecić.
W takim razie to jest dla mnie dobra rekomendacja, żeby po nią sięgnąć. Pokażę jeszcze w nowym wydaniu Wicked, Życie i czasy złej czarownicy z zachodu Gregory'ego Maguire'a. Jak pewnie pamiętacie, czytałem już tę książkę. Tak średnio mi się podobała, byłem trochę zawiedziony w porównaniu z fabułą musicalu. Czym dłużej o niej myślę, tym uważam, że była całkiem fajna, miała dobrze wykreowany świat.
Jak to jest piękne wydanie.
Tamte wydanie było straszne, widać, że przestarzałe. To jest naprawdę bardzo ładne, zrobiło je wydawnictwo Zysk i Ska, także...
Mam nadzieję, że też to wydawnictwo weźmie całą tą serię i dalsze tomy też wyda w tych wydaniach.
Właśnie, że przetłumaczą je na polski i wydadzą w tych wydaniach, bo chociaż mówię, pierwsza część niespecjalnie mi się podobała i seria mi dalej nie kusi, gdyby już wydali kolejne części, być może sięgnąłbym po nie.
Kolejna książka, czyli Papierowy Mak. No jest on po prostu absolutnie przepięknie wydany.
Mm.
Tutaj wydawnictwo Young naprawdę zrobiło świetną robotę. Tutaj mamy taką piękną wklejkę. No bardzo mi się podoba i nie wiem, czy po nią niedługo sięgnę, ale, ale jest też cienka, więc pomyślałem, że kupię i to będzie taka fajna książka, żeby tak na dwa, trzy dni sobie ją przeczytać.
No wiem, że po opiniach tak różne zbiera ta książka.
Słyszałem, że drugi tom jest zdecydowanie lepszy. Teraz trzeci niedługo ma premierę, albo już miał premierę, Ale może niedługo ją przeczytam. Mam też dziesięć tysięcy drzwi. Ta książka też zbiera średnie opinie, natomiast wiem, że to jest taka fantastyka pisana takim właśnie lekko bajkowym, baśniowym językiem, więc
Czyli coś jak Trylogia Zimowej Nocy?
może coś tak, coś podobnego. W sensie podobny jest język, nie historia. Natomiast no zobaczymy. Mam też Akademię Mrocznych Zaklęć, Próby Śmierci. Jest to pierwszy tom trylogii. Ja już ją czytałem, naprawdę mi się podobała, więc mogę wam ją polecić.
Ja kiedyś chyba, tak ta historia za mną chodzi, żeby jednego dnia do niej przysiąść i przeczytać całą książkę na raz. Wiem, że to jest...
Ale jest, ale jest wciągająca.
Właśnie, nie wiem, tak myślałem o niej, nie wiem, czy kiedyś ją wrzucę w T B R, może tak spontanicznie po nią sięgnę.
Mhm. I mam jeszcze tutaj Rządy Wilków, Leigh Bardugo. Jest to kontynuacja Króla z Bliznami, który mega mi się podobał, mega mnie wciągnął i zachwycił, więc po tę książkę niedługo na pewno sięgnę, ponieważ muszę zobaczyć, jak się skończy ta historia.
Teraz książki, które dostaliśmy od naszej siostry, dostaliśmy już dosyć dawno, bo na, mm, to było, to było chyba przyjęcie z okazji tysiąca subskrypcji, ale chyba jeszcze nigdy oficjalnie nie pokazywaliśmy ich w book haulu, chociaż na kanale się przewijały, y, czyli, y, Gildia Magów oraz Eragon. No, y, siostra chciała dla nas wybrać takie, mm, naprawdę
Serie fantastyczne, takie dosyć już klasyki, można powiedzieć, w tym gatunku.
właśnie klasyki jakby tego gatunku, czyli takie serie, które mają już sporo lat, które ona czytała i poleca, no bo jednak właśnie czasem warto wrócić do korzeni, czytając tyle nowości fantastycznych.
Mhm.
Oraz jeszcze szybko pokażę książkę Wysłannik, to jest druga część, czwarty tom, myślałem, że drugi, Strażnika.
Czwarty tom. Nie. To jest czwarty tom Strażnika, tak.
Strażnika Pauliny Hendel. Książkę dostaliśmy od koleżanki naszej siostry Kasi, którą pozdrawiamy, dziękujemy za egzemplarz. Na pewno książka, no kiedy już będziemy kompletować serię, będziemy mieli czwarty tom, przyda się.
Tak. Tak. Mamy jeszcze tutaj książki właśnie z literatury bardziej dziecięcej, czyli mam Baśniobór Brandona Mulla. Tę książkę w ogóle Helenka kupiła, ale tutaj pokazuję, ponieważ bardzo mam ochotę na tę serię. Słyszałem o niej bardzo dużo dobrych opinii, że jest dla, jak dla, jak dla dzieci w ogóle jest bardzo dobra, ale starsze osoby też się przy niej super bawią, więc pomyślałem, że przeczytam. One są, nie są za długie, pewnie się je czyta bardzo szybko, więc można do niej przysiąść i w jeden dzień, czy może dwa, trzy skończyć, więc...
Bo tu ją w ogóle zacząłeś w audiobooku chwilę słuchać.
Tak, ale była taka fajna, taka przyjemna, jeszcze jak Helenka kupiła ją, to postanowiłem, że porzucę audiobook i y, przeczytam.
Baśniobór kojarzy mi się trochę z Kronikami Jaru. Wiem, że to, to jest polska książka, ta jest zagraniczna, ale chyba prędzej sięgnąłbym po Baśniobór.
Mhm. Ja tak samo. Mam też książkę, nie pytajcie po co ją kupiłem, czyli Nazywam się Cukinia. <laughs> Czy ty słyszycie ten tytuł?
Nie, wiem, że to jest... My poznaliśmy ogólnie ten tytuł poprzez Oscary, ponieważ animacja kiedyś miała nominację do Oscara.
Ja ją wygrzebałem w takim koszu z książkami, w, nie wiem w jakim sklepie, już nie pamiętam, ale chyba za dziesięć złotych, więc kupiłem. Po opisie ona naprawdę nie jest zła, jeśli chodzi o książkę dla dzieci, więc może kiedyś Helenka ją przeczyta, może kiedyś ja ją przeczytam, ale ten, ta nazwa i ten tytuł po prostu skradł moje serce.
Ty ją chyba przywiozłeś z Dino albo Auchan.
Nie byłem nigdy w Dino, więc raczej nie Dino.
Byłeś... A nie, to może z Auchan?
Chyba tak.
Dobra.
Mam też tutaj Franek i Finka Anety Jadowskiej. No książka, która jest ostatnio, o której jest bardzo głośno, zbiera rewelacyjne opinie. Aneta Jadowska też pisze właśnie książki, po które mam zamiar sięgnąć, więc ta tak samo się znajdzie na liście książek do przeczytania.
Ja przygodę z twórczością Anety Jadowskiej zacząłem od Złodzieja Dusz. Przeczytałem go w tym miesiącu, także pewnie na początku czerwca we wrap-upie dowiecie się o moich wrażeniach. Mhm. Dobra, to teraz mam serię, po którą nie, nie sięgnąłem, ale którą kupiłem dosyć spontanicznie. Mówię tu o Królowej Terlingu, to jest Eriki Johansen.
Mogę ci podtrzymać.
O, super. Mam tak samo Inwazję, Inwazję na Terling oraz Losy Terlingu. Uważam, że książki są dosyć ładnie wydane, są w twardych oprawach, tak, grzbiety mają prześliczne, jest to seria fantastyczna, książki są małe, takie fajnie wydane, pomyślałem, że sobie je przeczytam.
No grzbiety mają przepiękne, jak się tak złoży.
Jakoś czasem mam ochotę na serię, na książki, o których praktycznie nic nie słyszałem, po prostu żeby je przetestować, żeby wyrobić swoją własną opinię.
Mhm. No ja mam tutaj książkę, która chyba bardziej ciebie kusi niż mnie, czyli Do gwiazd Brandona Sandersona.
Mm.
No nie jest ona za krótka, ale no fabuła zapowiada się naprawdę interesująco, choć nie wiem, czy w najbliższym czasie po nią sięgnę, ale w przyszłości na pewno.
Ja na sto procent dam szansę, bo jak wiecie, Legion Sandersona obłędnie mi się podobał, także na pewno dam szansę jakiejś jego kolejnej książce. Nie wiem, czy zacznę od Do Gwiazd, czy od Z mgły zrodzony.
Mhm. Także mamy tutaj Do gwiazd. Mam tutaj książkę Absolutnie fantastyczna sprawa Hanka Greena. Ta książka niedawno miała swoją premierę i więc cieszę się, że została przetłumaczona z, języ- z języka angielskiego. Jest to takie sci-fi, słyszałem, może młodzieżowe, może nie takie typowe sci-fi, więc nie wiem dokładnie, o czym jest, ale cały czas za mną chodzi, więc może niedługo znajdzie się w T B R-ze.
Ale szczerze powiem ci, ciekawy jestem, ile jest tego sci-fi w tej książce.
Ja też jestem tego ciekawy.
To teraz y, przechodzimy od sci-fi, rzekomego sci-fi do post-apo, czyli Outpost y, Dymitra Gluchowskiego. Ogólnie ja czytałem Metro, w sensie pierwszą część czytałem, drugą część słuchałem, trzecia jeszcze przede mną, ale fajnie, że kupiłeś Outpost.
Mhm. No ja chyba prędzej sięgnę po tę książkę niż po Metro.
No jednak wiadomo, to nie jest książka z serii, a może być ciekawa, ponieważ uważam, że...
Ale to też jest chyba początek jakiejś serii.
Mhm.
Nie, nie jestem pewien, ale chyba gdzieś tak słyszałem.
A, okej. Uważam, że można polubić styl tego autora, historię, jakie kreuje, a post-apo no, często jakby jest kuszące, dosyć ciekawe.
Mhm.
Tak samo teraz pokażę Sadie, Courtney Summers, czyli książkę, którą czytałem dosłownie w początkach naszego kanału.
W ogóle chyba to jest pierwszy, w pierwszym miesiącu, kiedy założyliśmy kanał.
Tak. Podobała mi się, teraz czasem myślę o niej coraz cieplej. Uważam, że jest to naprawdę dosyć przyzwoity thriller młodzieżowy, no tak poruszający dosyć trudne tematy i momentami mroczne.
Mhm. No ja też może niedługo po niego sięgnę, ale na razie nie mam w planach. Natomiast mam tutaj książkę Sally Rooney, Rozmowy z przyjaciółmi.
Ja czytałem Normalnych ludzi od tej autorki, którzy naprawdę mi się podobali, więc po tą książkę też chętnie sięgnę i zobaczyć, jak wypada. Jakby to jest, wiem, że to jest pierwsza powieść właśnie tej autorki, więc no jaki, jaki był jej debiut.
Mhm, czyli to jest wcześniejsza jakby.
Mhm.
A, okej, bo ja wiem, ja ogólnie miałem kiedyś bardzo ochotę na Normalnych ludzi. Jak mi opowiedziałeś trochę, o czym jest ta książka, jaka jest, szczerze straciłem ochotę i na Normalnych ludzi, i na rozmowy z przyjaciółmi. Nie szybko sięgnę po te tytuły.
Ale tobie może się nie spodobać jakby twórczość tej autorki, tak myślę właśnie.
To teraz mam też y, książkę Najgłośniej krzyczy serce Martyny Senator. Może ty coś o niej więcej powiesz? Ja tak nie mam pomysłu.
To znaczy, ja coraz częściej gdzieś słyszałem gdzieś o tej książce na różnych właśnie kanałach, więc postanowiłem, że jako taką młodzieżówkę też właśnie czytałem Heart Comfort, czyli taką właśnie polską książkę młodzieżową, taką obyczajową, więc postanowiłem, że jeśli tamta mi się spodoba, to spróbuję czegoś innego od innej autorki.
Mhm. No to ja z Heart Comfort uwielbiam, ale z polskich takich romansów młodzieżowych chyba wybrałbym coś od Klaudii Bianek.
Mhm, to ja chyba bardziej yy, Najgłośniej krzyczy serce.
Teraz niedawna bardzo głośna premiera, czyli Ten sabat nie upadnie, ym, Isabel Sterling. Kontynuacja i chyba zakończenie historii.
Mhm.
Tak, zakończenie historii Te wiedźmy nie płoną. No, powiem wam tak, Te wiedźmy nie płoną podobały mi się tak sobie. Potem sięgnąłbym, mam chyba innego faworyta, po którego sięgnąłbym szybciej, po inną kontynuację. Wiem, że Legimi ma trochę problem właśnie z tą książką oraz tą, którą pokażę za chwilę. Coś się z nimi ociąga, żeby dodać je w y, abonamencie. Druga to Krew i miód Shelby Maureen, czyli kontynuacja Gołębia i Węża. Ta kusi mnie zdecydowanie bardziej, ponieważ jestem ciekawy, jak ta historia się rozwinie. No jednak jest to już dosyć gruba książka, ale bardzo chętnie wrócę do tych bohaterów, ponieważ ich uwielbiam.
Na koniec wam pokażę książki, które chyba są jedne z najładniejszych, jakie widziałem w życiu, czyli książki Filipa Pullmana. Tutaj mamy pierwszy tom, możesz podtrzymać, oraz drugi, czyli Tajemna Wspólnota. Pierwszy tytuł pominę, ponieważ no nie wiem, jak to przeczytać.
Trzeba było wpisać w translator.
Na początku tak. Jeśli chodzi o te książki, to wiem, że one mają jakiś wspólny element z Zorzą Polarną, generalnie z tymi mrocznymi materiami, w tych takich złotych bardziej wydaniach. Zobaczymy, czy tą książkę przeczytam. Na pewno po tamte pie- pie- pierwsze sięgnę, więc te kupiłem, ponieważ wiem, że one były też na promocji na Świecie Książki.
Ale jeśli znacie to uniwersum, możecie napisać, czy y, trzeba czytać je po kolei, czy...
Właśnie, jaki one w ogóle mają związek z tamtą serią?
Właśnie, możecie to nam wytłumaczyć, czy trzeba zacząć od tamtych, czy od tych, czy można ich trochę czytać osobno, ile spoilerują sobie nawzajem, bo szczerze jestem bardzo ciekawy, bo ja akurat...
Ja też ma, nic o nich nie słyszałem.
Ja akurat jeśli chodzi o tę, tamtą serię, czyli Mroczne Materie, oglądałem i film, i pierwszy sezon serialu na H B O, także jeśli tamta historia jakby jest mało powiązana z tymi, to może właśnie sięgnąłbym od razu po te i wtedy sobie tamtą odpuścił.
Mhm. Mhm.
Dobra, to chyba wychodzi, wychodzi na to, że tyle książek.
Tak. Tak, pierwsza część już zakończona.
Ma... Tak, będzie oczywiście jeszcze druga, tam będzie chyba tylko jedna książka mniej, czyli będzie praktycznie prawie że połowa.
Mamy nadzieję, że udało nam się je fajnie podzielić, że były różne gatunki, ale chyba były.
Było różnorodnie, tak, my też tak myślę.
Także to tyle, jeśli chodzi o nasze zakupy. Nie myślcie o nas źle, nie rozliczajcie nas, bardzo prosimy.
No po prostu kupujemy te książki za nasze pieniądze, to jest nasza decyzja, więc y, też nie jest ich aż tak bardzo dużo. <laughs> No dobra, może jest dużo.
Tego bym nie powiedział. Dziękujemy za obejrzenie. Chcielibyśmy Was zaprosić na naszego Instagrama. Jego nazwa wyświetli się na ekranie.
Oraz nasze konta na Goodreads i lubimy czytać. Wszystkie linki dostaniecie w opisie tego odcinka.
Jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcielibyście zostać z nami na dłużej, możecie zasubskrybować kanał. To naprawdę wiele dla nas znaczy.
Tak, jeśli chcecie, możecie zostawić także komentarz, łapkę.
Najlepiej w górę i oczywiście jak zawsze widzimy się już w kolejnym filmie.
Cześć!
Cześć!